Witam Was, moi mili, na kanale Tarot z Planem Duszy i zapraszam do czytań na luty. Również zapraszam na kurs odczytu planu duszy, który odbędzie się online od, w dniach od piątego do siódmego lutego. Zajęcia trwają od godziny dziesiątej do siedemnastej z jedną przerwą godzinną na, na taki obiad w trakcie lunch. Wszystkie inne informacje podam, jeśli ktoś jest zainteresowany online, czyli przez maila. Poproszę o zapytania i adres teraz mailowy widzicie na ekranie. Dziękuję też Wam bardzo za wszystkie komentarze, za przesłanych do mnie fajnych maili, dużą ilość. Dziękuję też Wam za uwagę, za to, że lubicie ten kanał i za wszystkie subskrypcje, które się pojawiają. Zobaczymy, jakie tutaj energie będą na luty. Ja jestem trochę zajęta, ponieważ pracuję ostatnio dosyć intensywnie, już od grudnia, połowy grudnia, w Centrum Testowania kowida, więc jakoś tak z czasem u mnie teraz jest krucho. Mam taką akumulację czytań, więc będę to robić skutecznie i po kolei. Także za wszystkie opóźnienia Was też przepraszam. Po prostu jest taki czas dosyć trudny i intensywny. Zresztą zrobiłam ostatnio czytanie na pełnię księżyca i ta intensywność będzie na razie z nami, przynajmniej w okolicach tej pełni w Lwie, która jest dookoła. Teraz już zapraszam Was do wszystkich czytań dla każdego znaku z osobna. Witam wszystkie lwy w czytaniu na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczymy, jaka tutaj jest energia, co głównie będzie miało na Was wpływ, na co zwrócić uwagę, jak sobie poradzić, jeśli jakiś kłopot. Wiadomo, w naszym życiu są różne sytuacje, nie zawsze jest słodko i, i miodowo. Szczególnie teraz, szczególnie w ciemnościach zimy, możemy czuć się nieraz tacy pognębieni, ale spróbujmy dawać sobie jakieś małe przyjemności, robić sobie właśnie małe przyjemności, dawać sobie uwagę, poświęcić sobie trochę czasu. Zobaczmy.
To będzie ta karta. Wisielec. No właśnie, powiedziałam, żeby poświęcić sobie trochę czasu i od razu wisielec pojawił się na stole. To jest zawieszenie się w przestrzeni. Odwrócenie swojej perspektywy, zobaczenie, gdzie jestem. Tutaj w ogóle mamy literę hebrajską mem połączoną z wisielcem i to jest bardzo ważna litera hebrajska, ponieważ ona symbolizuje wodę i to jest żywioł bardzo połączony z emocjami, tak? Tutaj potrzebujemy zwró- zwrócić uwagę, co jest dla mnie ważne, jaka jest moja pozycja w tej chwili na świecie, na ziemi. To może być trochę tak jak pozycja tego, co żegluje po oceanie. Nasze życie może wydawać się takim oceanem i tutaj tak jakby dojść do takich poetyckich przenośni, to możemy właśnie potrzebować, żeby określić swoją pozycję. Gdzie jestem? Jaki następny krok? Czy może potrzebuję odpocząć? Czy potrzebuję mm, zastanowić się, co jest dla mnie ważne w tym momencie? To jest karta, która jest w połowie Wielkich Arkan, czyli między Głupcem a kartą Świat. Zazwyczaj wisielec to jest takie zdanie sobie sprawy z tego, że może coś innego jest ważne dla mnie w życiu, niż myślałem, że jest, czy myślałam, że jest, tak? I tutaj jest ścieżka na, tej, na tym filarze drzewa życia, tym szorstkim, pomiędzy Gebura a Hod, czyli tutaj mogą powstawać też jakieś wewnętrzne konflikty, które potrzebują być rozwiązane, potrzebujemy coś przerobić w nas i potrzebujemy tego czasu dla siebie w związku z tym. I zobaczmy, co jeszcze obok tego się pojawi i zobaczymy, jak to będzie współpracować. Jeszcze osiem kart dla lwów, bo lwy mają w głównej energii wodę. Jako zna-, jako znak z żywiołu ognia macie tutaj wodę. Akurat się zbliża pełnia w lwie, więc może być ciekawie, aktywnie <laughs> na zewnątrz. Natomiast wy potrzebujecie zachować spokój, potrzebujecie zachować wyciszenie w sobie. Dobrze, to zobaczmy, co dalej. To, co odchodzi i to, co przychodzi.
Kariera. Może to być też twórczość, projekt jakiś, tutaj praca, może to być też komunikacja, myśli. Tutaj relacje, związki, emocje. Tutaj mamy ziemskość, materię, mogą być finanse. Tutaj co macie jako nadzieję, obawy, albo co macie w głowie. A tutaj jaki jest wynik tego wszystkiego. W atmosferze sześć kielichów. Jakaś taka chęć powrotu do przeszłości. Może tutaj pojawiają się myśli, że dawniej było tak cudownie, tak fajnie. Widzę, że kamera mi nie... O, teraz mi złapała. Że było tak świetnie, że tutaj tak fajnie było może rok wcześniej, a teraz jest no, taka nostalgia, tęsknota za przeszłością. Myślę, że taka atmosfera tęsknoty za przeszłością może dotyczyć wielu ludzi w tym momencie, ale no, zostawmy to na razie na boku. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości. Król monet. Czyli jakaś osoba, ktoś um, dobrze sytuowany, nie wiem, może to być wasz partner, może być to jakaś osoba z otoczenia, możecie to być wy, którzy mm, macie tą energię trochę w odwrocie, w sensie takim, że um, to poczucie takiego bycia na czubku, czy liderem, bycie liderem gdzieś y, pierzchło i teraz y, właściwie może odczuwacie fakt, że trzeba się zatrzymać i ocenić y, właśnie sytuację finansową być może. Ale zobaczmy, co tutaj się pojawia. Tutaj mamy arcykapłana i to też jest ziemskość duża. To jest też uczenie się czegoś. Dla niektórych to może być chęć, chęć wejścia w związek małżeński, stąd to ta potrzeba odwrócenia perspektywy, może jakieś wprowadzenia jakiejś zmiany w swoim życiu. Ale to też są klucze do wiedzy, to jest też chęć rozwoju, uczenia się. Może jesteście w pozycji, w której wy możecie występować jako nauczyciel. To może też być przebudzenie duchowe. To może być bardzo um, dużo um, znaczeń, które przypisujemy, ponieważ to jest, to, to też wiąże się z instytucją. Może to być instytucja kościoła, ale nie tylko. Ktoś, kto jest na szczycie, ktoś, kto jest na piedestale też. Być może będzie tu awans, tak? Z, z osoby króla na, na papieża, tak? To jest jakiś awans. Może nie w tej samej linii. Może to jest jednak trochę zmiana kariery, chociaż to może dotyczyć to jakiejś instytucji. Może jeśli pracujecie w korporacji albo pracujecie gdzieś może na własną rękę, to może jest przejście na wyższy poziom, tak? To jest nauczenie się czegoś na swój własny temat. I tutaj te przemyślenia może też, bo być może dostajecie jakąś ofertę E, I tu trzeba się zatrzymać i zdecydować, czy to jestem ja i czy, to ja, czy ja naprawdę tego chcę, tak? Czy to jest coś dla mnie, e, z czego będę mógł czerpać, albo to jest coś, w-, w-, jakaś rola, w której będę się czuć, em, adekwatnie, tak? Że będę ja na swoim miejscu, więc tutaj mam wrażenie, że mm, może być znacząco w lutym dla Was, bo mamy już dwie karty Wielkich Arkan. Małe arkana to są takie małe rzeczy, a wielkie arkana to są duże sprawy w naszym życiu, decyzje czasami. E, tutaj mamy królową monet. E, w karierze, tak jakbyście mieli jednak osiągnąć, em, taką, mm, stabilność finansową. E, to jest taka energia bycia kimś, kto opiekuje się też, kto daje wsparcie, kto, e, ma jakiś pomysł i jest to bardzo mocno pomysł związany z jakąś pracą tutaj, e, w, na ziemi. To nie, nie będzie praca związana, e, z jakimś, nie wiem, e, korzystaniem z, e, wysokiej technologii. Być może też, ale przede wszystkim będzie to praca związana z pracą rąk, tak? Może to jest tworzenie, szycie, e, m, na przykład, e, dla jakiejś agencji modelek. E, no to taki przykład przyszedł mi do głowy. To też może być robienie, em, jakichś gadżetów. To, to może być praca na swój własny rachunek, e, albo to może być, em, tutaj jakaś, jakiś awans albo przejście do zupełnie innych, em, zadań, tak powiem. Natomiast ta energia też bardzo mocno, y, łączy się z opiekowaniem się nie tylko sobą, ale też tymi, którzy są wokół mnie. To jest dawanie wsparcia. Tutaj mam wrażenie, że tutaj jest jakaś para, pomijając już wtedy te postaci, y, te pozycje, które, mm, o których zawsze mówię, to karty, które się pokazują, można też przeczytać jako, mm, karty zupełnie, y, niezwiązane z tymi pozycjami, czyli mamy tutaj jakąś parę, tak, która świetnie sobie radzi, y, która jest jakby na tej samej pozycji, y, w, w takim dobrym miejscu. Y, para, która, którą łączy bardzo dużo. Zobaczymy, co tutaj potem w relacjach. Na razie obejrzymy, co jest, em, jeszcze w pracy. E, to nie musi być praca, to też mo- mogą być myśli, to może być komunikacja. E, I tutaj jest dziewiątka buław, tak samo jak przed chwilą miał rak. E, I to oznacza jakieś przeciążenie. To oznacza jakąś, no, ogromną ilość stresów, em, i poczucie, że mm, właściwie to mam dość, jeszcze stoję, ale jest tutaj coś, co mnie mm, jakby odgradza od, od mm, wolności, od jakiegoś um, poczucia zakończenia jeszcze. Tutaj jeszcze jest jeden krok do zrobienia, żeby coś rzucić i coś zakończyć. Tutaj coś e, trzeba ciągnąć dalej, takie mam wrażenie. Um, Może dawanie wsparcia komuś, kto jest obok, powoduje, że odczuwamy stres, zmęczenie. Może um, tutaj też być inna sytuacja, gdzie mamy w pracy jakieś, jakieś sytuacje stresujące albo zbieramy doświadczenia i jesteśmy już tym zmęczeni, tak? Bo no jest tak, że jesteśmy trochę zamknięci, są restrykcje, są jakieś protesty, są różne sprawy, które się też dzieją dookoła. Stąd tutaj potrzeba zupełnie inny pion złapać, tak? To jest ogień, tu jest woda, tu jest ziemia, tak? Nie mamy mieczy jeszcze. Zobaczmy, czy są jeszcze miecze. No nie ma mieczy, ale co ciekawe, mamy tą samą kartę, którą miał rak w czytaniu. W tym samym miejscu rycerz kielichów. To jest miłość, dajemy sobie miłość, jesteśmy związani miłością. To jest takie też działanie w dobrej wierze, powiedziałabym. To jest też uczenie się, w jaki sposób funkcjonować w związku i tu jak popatrzymy na tą parę, o której wcześniej mówiłam, jest królowa denarów i król denarów. To jest takie dzielenie się tym kielichem, to jest taka tutaj serdeczność, powiedziałabym, bo wszyscy rycerze w, na drzewie życia są w Tiferet, czyli w sercu, w samym centrum. Oni podejmują działania, oni mają też swoją jasną i ciemną stronę, ale mam wrażenie, że tutaj akurat ten rycerz jest bardzo, bardzo taki czysty w swoich intencjach, tak powiem, tak? I tu jest jakaś miłość, która może być przyklepana ślubem. W, tutaj, w, jeśli chodzi o finanse, to nie ma się czym martwić, bo mamy tutaj słońce i to jest sukces. To jest bycie w radości, w spełnieniu, w działaniu też. Wyjściu ze swoją ofertą do świata i poczuciu, że tak, to jest coś, co ja lubię, to jest coś, co ja robię i z tym jest dobrze. Mogę inwestować też w siebie, mogę tutaj osiągnąć jeszcze większy sukces. Tudzież jeśli chcielibyście inwestować w coś oprócz siebie, to na pewno nie będzie to zły pomysł. Także mam wrażenie, że tutaj jest dużo dobrego, słonecznego podejścia, czyli pozytywnego podejścia do siebie, do tego, co jest wokół mnie, też do finansów. Być może nie przywiązywanie aż tak ogromnej wagi do tego, w jaki sposób te finanse do mnie płyną, ale spełnienie w tym, co robię. I wtedy mamy poczucie, że um, oprócz tego, że czuję spełnienie, to jeszcze jakoby napływ gotówki jest takim czynnikiem ubocznym.
Który jest oczywiście bardzo ważny w życiu, bo jeśli nie mamy pieniędzy, to czujemy się wtedy zagrożeni, tak? Musimy mieć zabezpieczone podstawowe potrzeby i wtedy możemy spełniać się w innych y, dziedzinach. No i to zawieszenie. Zobaczymy, dlaczego tutaj tak wisimy. Rycerz mieczy. Tutaj w głowie macie jakąś prędkość. Chcielibyście, żeby coś szybko się zadziało, albo coś szybko się skończyło. Może pragniecie, żeby te stresy już jakieś, które są spowodowane tą energią dziewięciu buław i takiego przeciążenia, żeby to minęło. I tutaj chcecie, żeby już było jasno, słonecznie, żeby już wszystko było jasne, tak? Tutaj ta energia tego wisielca mówi, że to nie jest takie proste i nie jest takie szybkie. Tutaj raczej myślę, że trzeba się powstrzymać z jakimiś bardzo szybkimi decyzjami albo osądzaniem sytuacji, albo z szybkim działaniem. Tutaj raczej trzeba podejść do tego w sposób spokojny, tak jak tutaj rycerz kielichów, bo jeśli macie jakąś sytuację, to zacznijcie się tej, tej sytuacji przyglądać, bo wygląda na to, że jest tu dużo pozytywnych kart i dużo pozytywnej energii. Natomiast może nie czujecie jeszcze i nie poczujecie w lutym jakoby jakiegoś rozwiązania, tylko będzie to jeszcze taki moment, który musicie wytrzymać, tak? I dojdziecie do bardzo dobrych wyników, do wzrostu, do mistrzostwa. Też zrozumiecie um, jakieś istotne um, swoje talenty, tak jakbyście mieli siebie zobaczyć jako mistrza, mistrzynię w czymś, w czym jesteście dobrzy. To jest wzrost, to jest zrozumienie, tutaj wina, te, te, te trzy monety to jest bardzo pozytywna karta, która mówi o tym, że e, jesteśmy osobą, która potrzebuje się nauczyć, ale jednocześnie też jest mistrzem i, i ma pewne talenty, które mogą być wykorzystane i z których można korzystać, czerpać i osiągnąć naprawdę bardzo dużo. Ale tutaj nie spieszcie się, dajcie sobie czas. Ja jeszcze zapytam, dlaczego tutaj jest ta dziewiątka buław. Czemu tutaj się tak stresujecie i czemu jest to przeciążenie? Bo chcielibyście już mieć dziewięć monet, a nie tylko trzy, tak? Nie wiem, kamera nie współpracuje, no teraz troszkę. I potrzebuję, tutaj potrzebujecie poczuć, że jesteście samowystarczalni czy samowystarczalne. Tu jest potrzeba już osiągnięcia jakiegoś wyższego pułapu. Ten sukces przyjdzie, on na razie rozkwita, I musicie mieć cierpliwość. Karta Wisielca mówi, daj sobie czas, miej cierpliwość, nie spiesz się z niczym. To właśnie te pieniądze też przyjdą z czasem. One nie, nie spłyną jak deszcz z nieba jeszcze na razie w tym momencie. Cóż jeszcze możemy zapytać? Myślę, że, że to tyle. Zapytam ewentualnie o tego papieża, tego arcykapłana, co on tutaj um, uczy, czego on uczy, czy to jest instytucja, czego dotyczy tutaj ta energia jeszcze, jak to można bardziej, lepiej opisać. O! No tutaj mamy jakieś zamieszanie. Tutaj jest karta siedmiu mieczy, czyli tutaj gdzieś jest brak jakiejś szczerości ze sobą i niewidzenie, że tutaj um, ja jestem kimś, kto może być um, przy władzy, um, albo jakaś instytucja może was tutaj chcieć ograbić czegoś. Może to być ktoś, z kim będziecie mieli kontrakt albo z kim pracujecie. No tak to bardziej wygląda, ponieważ siedem mieczy to jest karta złodzieja, to jest ktoś, kto przychodzi, bierze co swoje i idzie. To może, mogą być nieczyste intencje. Stąd może potrzeba tutaj się przyjrzeć temu wszystkiemu. Czy to jest sytuacja w pracy, czy to jest sytuacja w domu, czy w mieszkaniu, gdziekolwiek macie problem, to warto się przyjrzeć i jeśli macie jakąś interakcję z jakąś in, instytucją, z urzędem jakimkolwiek, to też uważajcie, bo możecie odnieść sukces, tylko zwracajcie uwagę na to, jak ta instytucja gra z wami, tak? W ten sposób powiem. Czytajcie uważnie pisma, jeśli trzeba, to nawet trzeba iść do, po poradę do jakiegoś doradcy. A jeszcze zapytam o tego rycerza, dlaczego on tutaj tak chce pędzić? <clears throat> Bo to jest najszybszy rycerz, który często podejmuje decyzje bardzo szybko. A tutaj pod spodem, pod nim w głównej energii leży karta Wielki Arkan Wisielec, która mówi, że to tak nie, to nie można się tak spieszyć. Bo tutaj ma, to ktoś ma ochotę uciec od czegoś albo od kogoś. Tutaj albo od sytuacji całej, bo to sytuacja może jakby wymuszać, może nie wymuszać, ale powodować, że czujemy się tutaj zestresowani i chcielibyśmy, żeby to się skończyło i mamy potrzebę przejść wtedy, prze-, przepłynąć gdzieś, gdzieś spokojnie, gdzie jest dobrze, gdzie jest tak stabilnie, tak powiem.
Właściwie czytanie jest bardzo takie zróżnicowane. Mamy i wszystkie żywioły na stole. Jest sporo monet, więc tutaj dobrze by było zwrócić uwagę na to, jak się uziemniacie. No, myślę, że to będzie taki miesiąc, w którym tak naprawdę nic się może nie okazać, a jeśli się okaże, to i tak powstrzymałabym się tutaj z jakimś, nie wiem, pochopnym podejmowaniem działań, czy wniosków, czy ruszaniem się gdziekolwiek. Myślę, że ten czas potrzebujecie na to, żeby pracować, żeby jakoby robić plany i swoje mistrzostwo pokazywać, tak? Uczyć się i uczyć innych, jeśli tak, tak macie. Zapisać się na jakiś kurs, zrobić coś dla siebie. Tak jak na początku powiedziałam, zróbcie coś dla siebie. I to będzie bardzo z wielką korzyścią dla Was. Ok, zobaczymy, jak to podsumowuje jeszcze karta wyroczni. I co tutaj można dodać jeszcze. Przełożymy raz. Mam respekt, czyli mm, opiekuję się tym wszystkim, co należy do innych, czyli to jest tak trochę jak opiekowanie się Matką Ziemią, gdzie mam wrażenie, że te dwie postaci tutaj, zarówno Król Monet, jak i Królowa Monet, obydwoje opiekują się ziemią, opiekują się sobą, dbają o różne rzeczy, tak? Tutaj chodzi o to, żeby respe- mieć respekt do wszystkich materialnych rzeczy, które należą do innych ludzi, żeby tutaj um, niczego nie niszczyć, e, pochopnie e, nie podejmować jakichś działań, że zanim, zanim zrobicie cokolwiek, potrzebujecie się zatrzymać um, i zwrócić uwagę, czy to jest moje, czy to nie jest moje, co ja chcę zrobić z tym i dlaczego, w jaki sposób może ta osoba chce wykorzystać coś, co wydaje mi się jakby śmieciem, a może to jest coś, co dla niej, dla tej osoby ma jakąś wartość bardzo sentymentalną, uczuciową. I tutaj ten respekt do, do tego, co inni posiadają, tak samo mam wrażenie, chodzi też tutaj o zachowanie czystości dookoła nas. Nieraz obserwuję, jak idą ludzie i po prostu tam, gdzie stoją, rzucają jakieś papierki, butelki i tak dalej. To jest respekt też dla Matki Ziemi i mam wrażenie, że nasza Matka Ziemia jest nasza i powinniśmy dbać o nią, tak? Najlepiej jak potrafimy, czyli powstrzymać się od wyrzucania różnych rzeczy. Nie będę tu prawić tych y, takich, y, powtarzać takich y, znanych prawd, Po prostu tylko zaznaczam i przypominam, że warto dbać o swoje rzeczy, ale też warto zadbać o rzeczy, które do nas nie należą. Wydają się może niczyje, a mogą być naprawdę czyjeś i możemy zrobić komuś krzywdę, tak? Więc zanim coś zrobicie, zanim podejmiecie jakieś działanie, warto tutaj się powstrzymać i warto przyjrzeć się całej sytuacji i swojej pozycji. Gdzie ja jestem w tym miejscu? Czy jestem na właściwej pozycji? Gdzie z tej pozycji mogę wystartować? Dokąd mogę iść, tak? Albo jaka jest moja pozycja w stosunku tutaj do tej instytucji, która może chce mnie obrabować z czegoś, tak? Albo może jest nieuczciwa w stosunku do mnie. No, wydaje się, że instytucje powinny dbać o obywatela. Oczywiście nie wszystkie to robią i tutaj w każdej instytucji też pracują ludzie, więc zwracajmy na to uwagę. Może akurat Wy pracujecie w instytucji, więc warto tutaj być uczciwym w tym, co robimy. Myślę, że gdybyśmy wszyscy tak podchodzili, to nasze życie pewnie i świat wyglądałby trochę lepiej albo inaczej, tak powiem. Może niekoniecznie lepiej. To jest oczywiście moje bardzo subiektywne zdanie. Życzę Wam bardzo udanego lutego, żeby Wam się dobrze wiodło, żeby ten sukces zaglądał do Was tym słonecznymi promieniami. No i nie podejmujcie żadnych pochopnych działań. Życzę Wam samych dobrych chwil. Pozdrawiam.